50, prawy 2 minus za beczkę. 50, lewy 2 za kemping. Do prawy 2 minus za beczkę. Gazu. 50, 50, za znakiem prawy 2 minus nie tnij. Do lewy 2 minus przytul do mety. Lewy 2 zahacz, syp, zostań. 20. Wygrodzenie od prawej ciasne dwójkowe. Lewy 3 tnij. 20, prawy 2 minus nie tnij. Do prawy 2 długi. 10, prawy 2 minus tnij. 20, lewy 2 max tnij. Hamuj z uwagą do lewy 2 minus za beczkę. 80, szykana od lewej, ciasna wolna. Lewy 2 przytul poświęć, do prawy 2 za beczkę. Do prawy 2 za beczkę. Meta, meta.
O kurwa.
Dobrze było. 50, prawy, lewy nawrót. O kurwa, sorry, od prawej. Dobrze, dobrze. 50, lewy 3 max syp, lewy 2 nie tnij, do prawy 2 przytul, 20, lewy 3 poświęć, prawy 2 mocno tnij, 50, prawy 3 max, lewy 2 na kostkę do tyłu, ślisko. 100, lewy 3 max, trawa mocno tnij, do prawy 2 minus. 80, lewy 3 długi zostań, do prawy 1 do tyłu, za beczkę. Lewy 3 w bramę długi szeroko najedź. 50, lewy 2 minus za beczkę ślisko. 50, prawy 2 za beczkę. 50, lewy 2 za kemping, do prawy 2 minus za beczkę. 50, za znakiem prawy 2 minus nie tnij. Drugi wjazd, lewy 2 minus tnij. 20, lewy 2 długi.
Do lewy 2 długi, nie tnij. Lewy 3 max tnij. 80, szykana od lewej. Spoko. Lewy 3 tnij. 20, prawy 2 minus, nie tnij. Prawy 2 długi. 10, prawy 2 minus tnij. 20, lewy 2 max tnij. Hamuj z uwagą, do lewy 2 minus za beczkę. 80. Szykana od lewej, ciasna, wolna. 2 zacisk poświęć. Do prawy 2 minus przytul. Prawy 2 minus, prawy 2 przytul. Do lewy 1 za beczkę. 50. Prawy 2 minus za beczkę. Gazu. Gaz, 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 gaz. Już.
Kurwa, przesadziłem. Dzięki.